Jesteśmy w Chá Gorreana, najstarszej i obecnie jedynej plantacji herbaty w Europie. Przypominam, że Azory leżą na środku Oceanu Atlantyckiego, ale są w Europie. Są autonomicznym regionem Portugalii. Gorreana to firma rodzinna, która działa od dziewiętnastego wieku. Co roku produkuje się tu około trzydziestu ton herbaty, głównie przeznaczonej na eksport. Jesteśmy jeszcze przed zbiorami, ponieważ krzaki herbaty potrzebują około dwóch miesięcy, żeby w pełni dojrzały. Czas na herbatę. Mogę nalać ją sobie sama, ponieważ tutaj herbata do picia jest za darmo. To najwyższej jakości ekologiczna herbata produkowana na wyspie, bez użycia jakichkolwiek środków chemicznych. Zobaczmy, jak jest pakowana i sortowana. Mam coraz większy szacunek dla ludzi, którzy wykonują swoją pracę ręcznie. Bom dia.
Dzień dobry. Czym się zajmujecie w tym pomieszczeniu?
What are you doing here in this room?
Uh, here, uh, I am making the packages, uh, and there they are sorting out the stamps.
Ja ręcznie składam paczki, a tam sortują liście herbaty i pozbywają się łodyżek.
They're taking out the sticks.
Mm-hmm. So I understand that it requires a lot of patience to work like that.
Rozumiem, że to wymaga dużo cierpliwości, żeby tak pracować. Tak, to niesamowite.
It's amazing, really impressive.
Naprawdę imponujące. Czy trudno jest sortować herbatę?
And is it difficult to sort tea?
Well, it's not difficult to sort if you are already used to it.
Cóż, nie jest to trudne, jeżeli jesteś już do tego przyzwyczajona.
But if you're not, of course, that's the first time, it's always difficult.
Ale jeżeli robisz to po raz pierwszy, to zawsze jest ciężko.
Mm-hmm. So I understand that you don't use any machines while packing or sorting tea.
Więc nie używacie żadnych maszyn, gdy pakujecie lub sortujecie herbatę?
Uh, to sort, no, we don't use any machines.
Zawsze sortujemy ręcznie, ale do pakowania zazwyczaj używamy tamtych dwóch maszyn na końcu sali.
But to pack, uh, we usually have those two machines at the end of the room.
Te paczki, które ja przygotowuję, trafiają do innych miejsc.
Uh, they pack the tea. But these uh, packages, they're uh, to go to uh, other places.
Są oryginalne, więc bardziej podobają się klientom.
Uh, they ask. It's original, so they like it more.
Mm-hmm.
Podoba im się, że są robione ręcznie?
They like it when it's handmade, right?
Tak, dokładnie.
Yes, exactly.